Siemaneczko, ja jestem Mrówa. Dzisiaj odwiedziłem Radom. Znajdujemy się na ulicy Przemysłowej 3A. Jest ze mną radomska lokomotywa Sebastian Brzyski. Siemaneczko.
Cześć, cześć, cześć.
Dzisiaj tutaj robimy trening. <laughs>
Dam mu popalić.
A wy zostańcie z całą relacją. Jak wiecie, Sebastian jest mistrzem Europy.
Mistrzem Europy, tak, w klasie Masters do 100 kg w XPC Federacji.
Tak. Tak.
Tam osiągnąłem wynik 281 kg, jest to rekord Europy w klasie mojej, czyli Masters 40 plus do 100 kg. I tyle no. Trochę się pobawiłem w Strongmana, byłem w Finlandii na Mistrzostwach Świata 12. No i ileś niezliczone zawody, to sporo i w Kietrzu Mistrzostwa Polski i w Polsce, no ogólnie trochę zwiedziłem Polski.
Także zostańcie dzisiaj z nami tutaj do końca, a my lecimy z treningiem.
Yeah.
Na razie.
Jak sam wolisz. Pas ci generalnie w początkowej fazie jest niepotrzebny, ale dobra.
Nie, dobra.
No.
Już
No jedź, ja cały czas cię nagrywam.
Tak.
No ja.
Nie, dobra, to w jedną stronę jest 20, w drugą 20. To bierzesz to i z powrotem?
Tak.
Nie, no dobra, bez nawrotu. Tylko się nawrócić sam. Rzuć walizki i obróć się o 180 stopni.
Dobra.
Cyk, obrótka. Jechamy. Dobrze ci idzie. Drepta trochę.
O.
No ale poczekaj, zaraz mu zrobimy zamka. Dobra. Połóż to. Teraz zrobimy trochę niespodziankę.
Nie zdążyłem.
Nie na darmo na niego mówią. Radomska lokomotywa. To nie na darmo jest.
Się idzie. Się idzie.
Generalnie jak się idzie walizkami, to takie w miarę większe i jakby te walizki muszą być troszkę przed tobą. Wiadomo, że...
Sebastian, tak na szybko powiedz, skąd się wzięła pasja do takiego sportu?
O matko, a dobra, już szybko. Pamiętacie taki program, Eurosport czy Eurosport i tam zobaczyłem strongmanów. Jarka Dymka, pamiętam. I chciałem być tacy jak oni. Silni.
No jesteś.
I tak się zaczęło.
<laughs> Najsilniejszy człowiek w Radomiu.
No, tak mówią, ale czy to mówię, nie mi to oceniać, lubię to, generalnie strongmania jest to moja pasja od ponad ćwierć wieku, jak nie więcej.
O kurczę, to już długo. <laughs> Także fajnie, dobra, my lecimy z treningiem. Nie zagaduję tutaj. Rozgrzewka pomału się kończy i lecimy.
Jest, proszę Państwa. Mrówa ma być dzisiaj no pussies i dzisiaj przejdzie z walizkami 20 metrów. Jedziesz.
Mrówa Master. Wjeżdżamy na salony.
Mocno. Po swoje.
Dopinguje mnie radomska lokomotywa.
Dawaj, dawaj, dawaj. Góra i jedziesz. Jedziesz, dawaj, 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 dawaj. Do końca, nie puszczaj! Jedziesz do końca! Jedziesz jeszcze! Same wypadną, jedziesz! Jeszcze, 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 jeszcze! Jeszcze! Można. I to?
Ja zobaczę.
Tak. Tutaj, zobacz, co tu się dzieje. To jest rozgrzewka dopiero. Człowieku. Sebastian to jest Sebastian. To jest siła razy 30.
A wtedy ile przeszłość z tymi walizkami?
Kawałek, no niedużo na pewno.
Dobrze jestem za ten. I przed ciebie, kurwa, prosto. Tam jest meta, kurwa. Mocno, dawaj! Dłuższe kroki, dłuższe, mocno, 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 mocno. Jedziesz do końca, dawaj, dawaj, mocniej, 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 mocniej! Jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, jeszcze! Jeszcze do końca! Same wypadną, jeszcze, jeszcze kawałek, zobacz, tam jest meta, dawaj, dawaj, dawaj! Jeszcze, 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 jeszcze! Jeszcze kawałek, jeszcze, zajebiście, dawaj, dawaj! No! Mamy to! Bo go, kurwa, nie wypuszczę z Radomia. Mocno po swoje, tak jak ci mówiłem. Mocno! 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 I poszło. Tak!
214 kilo Seba. Zobaczcie. Można? Można. Tylko trzeba chcieć. Co tu się dzieje? Zobaczcie, co tu się dzieje.
Mamy to.
Zobaczcie, pokażę wam, jakie on tutaj ma zabaweczki. Jest trochę sprzętu. Tu ma joka. Joka ma. Tu tam. O tam. Joka. Lecimy dalej. Zobaczcie, tutaj jest słynny Aksel. Słynny Aksel. Jest tutaj także. Ma tutaj wybieg. Powiem wam, że ma tutaj wybieg. Jeszcze wam coś pokażę za chwilę. Tu ma, zobaczcie teraz o.
Kurestwo.
Tutaj elegancko, zobaczcie, walizeczki są. Seba, powiedz teraz.
Ale mnie męczy, każe mi podnosić, o proszę.
Za chwilę wiedzie ile?
254 każe mi to podnosić.
254 kg. Taki zwierzak.
No, no, tak. I każe mi to jeszcze w niedzielę, jeszcze śniadanie jadłem.
A właśnie, bo jest niedziela.
No.
Ale każda pora jest dobra do trenowania.
A on powiedział, że nie podniesie Aksa, a później zobaczycie w filmach, że dał radę. Po prostu mało w siebie wierzy człowiek.
<laughs> Seba, powiedz tak pokrótce.
Co tam byś chciał wiedzieć?
W ogóle ile lat już trenujesz sporty siłowe?
Sporty siłowe trenuję, nie wiem ile lat, 25 lat, to na pewno ze 30 lat. Początki, tak jak powiedziałem, Eurosport, siłacze, to zacząłem tak w piwnicy, non stop, później pierwsze zawody, Międzyzdroje, jakieś mistrzostwa świata, a teraz się przerzuciłem na martwe ciągi, jest cool, mam lat dużo, <laughs> ale się cały czas to bawię i się jaram tym i jarajcie się sportem, jarajcie się pasję, zbierajcie książki, kupujcie sobie rybki do akwarium, miejcie pasję.
A jeszcze
A on też ma pasję, bo przyjechał trochę tu kilometrów.
parę kilometrów przyjechałem to w niedzielę.
Dobrze, że nie na rowerze, bo bym miał rozgrzewkę już.
<laughs> Nie no, robiłem stówkę. Rok temu? Rok temu chyba. Stówkę na rowerze. To tak dla mnie dystans to był już wystarczający.
100 kilometrów jechał w domu na rowerze stacjonarnym.
Nie, nie, w trasie było.
Oglądał już tak, kiepskich oglądał, później maraton przyjacielów i później Smurfy na dobranoc, bo już tak była, to i skończył 100 kilometrów.
Zobaczcie, czy on wygląda na swój wiek? Nie, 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 no, lecimy dalej.
No nie no. Na walizki 50 kg plus opona od ciągnika siodłowego, czyli popolnego tira. Dobra, jedziesz. Ogień. O, i uciekł mi prawie, o, ja prawie biegłem. Na bok, na bok, na bok, dobrze. Dawaj, dobra. I trochę teraz będzie cardio. I jedziesz z oponą, dawaj. Raz, dawaj. Ale się zmęczy dzisiaj. Nie zapomnij pobytu w Radomiu, na pewno. Dawaj, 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 bo jeszcze połowa drogi na jest. A on chciał większą oponę, a to już nie daje rady. Ale obraca, Sky Tattoo i no pussy. Jeszcze, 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 jeszcze kawałek. Jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Jeszcze raz. Jeszcze raz, dawaj. Rzucaj, nie bój się. Jak? Dobrze?
Jazda.
I tak się robi to, patrz. Podchodzimy mrówka. Tak. I pewnie mocno musi być.
Dziękuję. Ile kilogramów?
254.
254.
Znów jestem i mruwa teraz będzie podnosił oto ten kamień. Kamień, który przypowiada pogodę, a więc nie jest mokry, więc sucho nie pada. Dobra, teraz do rzeczy. Kamień to jest 50 kg. Główny cel, żeby na bark podniósł, będzie ciężko, ale dobra. Kamień jest niewygodny, fajniejszy niż kula, bo tu się myśli nad tym kamieniem, nie, a nie siła. Generalnie bierzemy go tak, cak, cak. I dzisiaj ma zrobić pan ten tak.
I go zrobi.
Powiedział, że podniesie. Na bark ma być. Mocno, szybko, dynamicznie. Dobra. I góra, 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 góra i teraz jedziesz. Przekładaj rękami. Mocno, mocno, mocno. Kołysaj, kołysaj, dawaj, dawaj. Jest twój bark, jest, już prawie, dawaj. O, dobrze, dobrze, jeszcze, jeszcze. Dobrze. Zmień rękę trochę. Dobrze, o, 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 o. Dawaj, jeszcze, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Dobrze, tak? Dobra, już. I co? Bolało cię, bo...
Teraz jedyny, niepowtarzalny Sebastian Brzyski. I sztanga o wadze 200
74.
274. Zobaczcie.
Mocno!
Te oczy mówią wszystko.
Po swoje!
Góra lekkie jest. Góra.
Hop! Ciężko było, ale on mnie naprawdę zmęczył dzisiaj.
Zobaczcie te oczy.
Witam, dobra, zaliczam mu, nie było ręki, ale zaliczam za ambicje i wolę walki. On w ogóle jak tu przyjechał, to jakoś samą ocenę miał jakąś. Akcję zrobił, a powiedział, że nie zrobił, że ma małe palce i ja nie wiem. To jeszcze ten kamień mi wziął, ja nie wiem. Ja mówię tak, jak przyszłym razem przyjedziesz, to macie kamienia jakieś mi przywieźć z Lublina, no.
<laughs> Ze skalniaka się nie zabierze.
No. I poświęćcie tam, niech Janek ten poświęci Józek.
Józek.
Józek będzie święcił kamień i no, pozdrawiamy.
<laughs> Józka pozdrawiamy. Czyli zaliczone.
O, zaliczone.
O to chodziło. Jak wiecie, znajdujemy się w Radomiu, w klubie Cross Fight Radom. Musiałem troszeczkę ze ściągawki <laughs> skorzystać. Jest ze mną Leszek Kulik. Siemaneczko.
Siemano, dzień dobry, cześć, cześć.
Leszek jest mistrzem.
No, byłem brązowym medalistą Mistrzostw Świata w boksie tajskim.
Także...
A to kupę lat temu, teraz to się zajmuję zawodnikami.
<coughs> Ale tytuł zostaje, także <laughs> tutaj trenują zawodnicy.
Tytuł zostaje, tak, tak.
Zaraz wam pokażę, jak tu wygląda klub. Ja dzisiaj gościnnie do Sebastiana Brzyskiego przyjechałem zrobić trening. No i oczywiście troszeczkę rad łyknąć. <laughs> Przepraszam, nie od Józka, tylko od Sebastiana. A Leszek, może powiesz tutaj dla moich widzów, kto pod twoim okiem tutaj trenuje.
No, z tych najbardziej znanych zawodników to jest Daniel Rutkowski, teraz numer 1 w 66 w Polsce, walczy w KSW. Czarek Kęsik, też pochodzący z Lubelskiego.
No.
Chłopak, on jest w 8-4 teraz sklasyfikowany na miejscu bodajże szóstym albo ósmym, nie pamiętam już. No i paru jeszcze innych zawodników, nie? Po prostu Piotr Kacprzak teraz do nas dołączył ostatnio, jest teraz mistrzem Babilonu w 66. Także no jest fajnie, nie? Mamy dużo sukcesów, amatorów mamy dobrych, także no są widoki na przyszłość też.
Mhm. Ja powodzenia dla zawodników, no i trener musi mieć cierpliwość.
O, anielską. <laughs> Dziękuję.
<laughs> Zaraz wam pokażę tutaj klub. Zobaczcie, ring jest tutaj. Mają chłopaki, no fajnie, fajna sala, robotę można zrobić. <coughs> Kurczę, coś mnie tutaj kaszel wziął. Fajnie, fajnie tutaj mają, naprawdę. Idziemy zaraz na górę. Na górę wyjdziemy, wam pokażę. Zobaczcie. O. Lecimy sobie na górę.
200 osób było na pewno, nie? A to było, bo to były 2 dni.
Lecimy, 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 lecimy.
Na dwie tury to podzielili.
Zobaczcie, tu jest salka. Salka, zobaczcie, co tu się dzieje. Robi wrażenie. Fajna salka, fajna.
No.
Lecimy dalej.
No to dalej to już nie. Dalej jeszcze.
Jeszcze, czekajcie.
No. Spod Lubina przyjechałem. Trochę tam mają pozytywne zajawkę, Mrówa tam robi takie tam. Jak to mówię, jak drastycznie wyszkolił, to nie wygląda, ale no ale myślę, że komuś sobie trenuje jak chce, tak? Pary.
Zobaczcie, tutaj jest takie zaplecze, ale się chłopaki tutaj mają w domach resztę. <laughs>
Tu masz, cześć, tu masz.
Ale mają dobre tutaj zaplecze. Także mocny team.
Prima masz, zobacz, Babilon.
Mocny team. Zobaczcie. Z Prime'u. Babilon.
Dyplomy tu, podziękowania, Crossfight Radom.
Sebastian nasz. <laughs>
Najlepszy klub.
Na dzisiaj koniec.
No a dzisiaj koniec.
Trening zaliczony, ale powiem wam, że to
O, będzie jutro się obudzi, będzie wszystko go bolało.
<laughs> nie, bo rano na siłkę.
Zapamięta dobrze ten Radom.
<laughs> Fajnie.
Nie tą chytrą babę z Radomia, tylko lokomotywę radomską.
Jest, dzięki wielkie za trening.
Piona.
Piąteczka.
Szerokości, panowie, szerokości tam.
My lecimy.
I tam po drodze trzeba coś zjeść.
Tak, Michała najważniejsza. <laughs> A teraz kończymy. Jeżeli się podobał filmik, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, udostępniajcie znajomym właśnie.
I sublujcie, udostępniajcie. Łapy nie ma.
Jest, zobaczcie jaki chłop.
Nie ma łapy. Ja to tylko cardio i fitness ćwiczę.
<laughs> Trzymajcie się, widzimy się za tydzień.
Piona.